Tak jak mówiłam, jestem na treningu z nowym horsiaczkiem. Pompujemy sobie. Jestem na kordeo, ponieważ nie mam, no nie mam jeszcze dla niego ogłowia, a halterek piękny jest za mały, bo no, to jest konik A pięć, a tamten konik to jest no, trochę większy od A trzy, tak A trzy i pół, więc no, my sobie już wstępujemy tak pięć minutek, yy, zrobiłyśmy sobie tam kilka kółeczek, więc zaraz sobie możemy ruszać kusikiem. I po prostu się nie trzymam, nie? Znaczy, to nie jest taka moja pierwsza jazda, no, pierwszy raz nagrywam na niej, ale tak to nie jest moja pierwsza jazda e, na niej. To jest moja trzecia jazda na niej. <clears throat> Raz jechała na niej moja koleżanka. Jak z nią raz byłam, tak następa, nie? E, Potem na kusa e, i galop. Na kusa, na galop. A no, dzi- dzisiaj już będą przeszkódki. Widzieliście mojego... Nie wiem, kto z was widział mojego shortsa, ale właśnie tam u mnie pada, to ten shortcik. E, że jestem z nią właśnie na treningu, to było wtedy, tam była jakaś dziewiętnasta czy coś. E, nie wiem o której, ale myślę, że tak około tego, siedemnasta, osiemnasta i dziewiętnasta pewnie gdzieś tak. A tak to nie wiem. Okej, my sobie możemy ruszać kusikiem. E, więc pewnie sobie za chwilę tu ruszymy. Jeszcze tak z jedną, dwa kółeczka, żeby ona się po prostu do otoczenia przyzwyczaiła. Bo ja z nią jeździłam. Ja z nią jeździłam ogólnie nie na dworze, bo strasznie lało wtedy, więc nie chciałam wychodzić, ona nie ma dereczki. Ja wtedy jeszcze czapki nie miałam. Miałam same za małe, nie miałam kurtki. No. Ale tego właśnie nie nagrywałam. To jest taki drugi mój trening na niej. Na niej na dworze. Więc no. Ale raczej się tak chyba już przyzwyczaiła. Znowu zakusujemy sobie, no, zakusujemy sobie odtąd do tamtego samochodu, więc start. Kus. Okej. Widzę, że mam po prostu tylko szybszego kusa niż piękna. E, więc no, postaram się tak spowolnić. Ja po prostu, ja już sama szyłam. E, No, pierwszego konika to powiem, że mi całkiem wyszło, tylko jeszcze tutaj mi siostra y, rozpruła, ale no. Teraz zakusujemy sobie na odwrót, czyli od tam, tego samochodu do tamtąd, więc okej, ładnie. Wiem, tutaj było wolniutko, tak się nie śpieszyła po prostu i sobie... Ja właśnie nie wiem, gdzie ja to mam kusować, bo jeżeli tego autka by nie było, nie? To bym mogła właśnie o takie kółeczko sobie tutaj robić. Ale mogę sobie też zrobić takie... Czekajcie. No, od tych huśtaweczek pojadę sobie tam i tak sobie się zatrzymam. Ustawię, że tak zrobię, więc kus. Hop, hop. Brrr. Powiem, że fajnie się na niej jeździ. Jest miękka. E, sił, to jest ogólnie siwa. Jezus. Siwa. E, no, nie, ja wzięłam to imię po prostu z stajni. Stajni, bo siwa. Na niej czasami właśnie jeżdżę w stajni, a ona jest takim koniem, no, nie wiem, jak to oceniacie i, i, jej kolor, ale sobie zrobię bardziej taką puchową ją. E, więc no. E, I teraz sobie zakusujemy, a potem z kusa przejdziemy sobie na taki już bardziej tak może na galop, zobaczymy, jak się będzie po prostu w tym y, szybszym kusie zachowywała. Więc zaraz sobie to y, no, zrobimy. No, tak dla bezpieczeństwa, bo to będzie taki mój pierwszy galop na niej. To sobie po prostu zamiast stamtąd od huśtawek do tamtąd, to sobie stąd po prostu e, zagalopujemy. Galop! Hop, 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 hop. Brrr. E, powiem szczerze, e, szczerze to po prostu tak mnie chciała ruszyć. Nie wiem dlaczego. No, są tu kamyki. Może i dlatego, bo piękna się już do tych kamyków przyzwyczaiła.
Nie wiem, nie wiem jak, jak <laughs> ja z tym mam. Nie wiem, co mówię cały czas pry czy coś. I nie wiem co, czemu ja tak mam, nie? Dobra. Postanowiłam sobie zrobić taki szybszy, szybszy kusik, kusik, e, żeby no, tak ją orzeźwić, bo zaraz będziemy sobie galopować i tam sobie ustawimy coś. Kus. Okej. Okay. Było dobrze, więc galop. I tylko jeszcze zrobimy sobie od huśtawek, nie? Powiem, że jest wygodna. Okej. Kus. Prrr. Ej. Dobrze. Teraz ja nie wiem, gdzie wy tu... Tutaj po prostu telefon. Żeby było mnie widać w tym galopie, bo mnie już ręka boli od trzymania. Dobra. Postawię tutaj telefon. I tak się ten konik w całości prezentuje. Wzięłam akordeon mojej siostry, bo <laughs> akordeon mojego drugiego konika jest na nią za duże. Ma tym razem krótszą taką grzyweczkę. E, bo ja też wolę krótsze takie grzywy do takich mniejszych A pięć hobby horse'ów. Oczy ma ze skóry takiej. Nie wiem, czy to dobrze widać. E, cały konik prezentuje się tak. No, tak się prezentuje. E, jak na pierwszy raz mi bardzo ładnie wyszedł. Ja tu nawijam o koniu i nie zrobiłam sobie galopu, więc szybko robimy sobie galop. E, dobra. Galop. Hop, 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 hop. Po prostu <laughs> nie wiem, co ja z tym mam. Ale i pry, i hop, i e, e. Mówię takie o. E, e. <laughs> Takie coś. Dlatego, że moja pani tak mówi, jak ja zaczynam te galopy, nie? Że po prostu mówi, że no ja kusuję na tym kółeczku, że to jest na przykład takie kółeczko, nie? O. I jest ziemia i trawa i koń ma po prostu po, po tej ziemi galopować, a on wchodzi na trawę. Dlatego pani mówi e, e, nie?
Coś tu jest, nie wiem. E, więc <laughs> no. Ja teraz idę po przeszkód, przy, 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 przeszkódki. E, język mi się, no <laughs> coś tam się z tym mówi. I tu jest ten konik po prostu, no, w zupełności. Ma tutaj takie chudsze, nie? Moje koniki mają chudsze kordea, więc idę sobie teraz po przeszkody. Ja już przeszkody mam, tylko sobie wziąłem drąga. I patrzcie, co ja zrobiłam. No to jest za blisko, więc muszę sobie to przesunąć. Okej, przestawiłam to sobie. Teraz bierzemy. Jakby co... Mm, nie ma przeszkód. Nie. Gdzie? Miałam, ale mi się po prostu zniszczyły. Patrzcie, kto to jest. <laughs> Dobra, let's go. No myślę, że Skusa da sobie radę to przejechać. Jeżeli mi się tam zatrzyma czy coś, to po prostu sobie najedziemy z galopu. To, to się tak mała kawaletka. Yy, wziąłem sobie <laughs> taką mniejszą. Ona jeszcze nie skakała przez przeszkody, yy, więc no. I potrzeba ją oswoić, bo to tam była yy, super wielka kałuża. Nie miałam czasu, bo miałam szkołę do <sighs> trzynastej wtedy. Więc super. Dobra, my sobie z kusa to najedziemy. Kus. Hop. Brrr. Nie no, z kusa powiem wam, że ładnie, ładnie. <laughs> Nie no, pięknie. Po prostu, nie. Super konik, bardzo y, miękki, bardzo mały. Jeszcze go muszę tam podokańczać, na przykład y, trochę mu tam, tam grzywy, grzywy poprawić, nie? I zobaczę, tak to się uda nagrać, ale raczej nie. Hop! Ej, dobra, coś się udało z uszu konia, z uszu konia. I te uszko jeszcze tak od, odstaje, no oczko sobie odstaje, bo ja mam tego konia zamiar wziąć do Francji. E, więc muszę go tam po prostu dobrze przygotować. Więc teraz sobie najedziemy z kusika. Kus. Hop. Brrr. Aż mi wyjechał. Ja nie mam nad nim kontroli, a pięknie się zachowuje na kordeo. I pewnie już w sobotę, tak myślę, będę miała kordeo. Zamknij D J. Dobra. I teraz sobie najedziemy po prostu z galopu. Galop. Hop. Brrr. Ej, pięknie. I teraz sobie zagalopujemy. Galop.
Hop! Ej. <laughs> Dobra. I teraz już yy, to będzie już tak. Więc coś tam ględziłam do siostry. Yy, więc no. Zapomniałam wyłączyć, ale dobra. E, więc teraz <laughs> będziemy sobie ostatni raz z galopu. Zgalopujemy sobie kilka jeszcze na kółeczek i będziemy już sobie stępowali, bo e, no po prostu e, nie chcę robić z konikami takiego dłuższego treningu, e, ponieważ e, jest jesień i jest bardzo zimno. Ona nie ma dereczki, więc tym bardziej z nią też nie chcę robić. Ale już w grudniu, w grudniu sobie pojadę z nią w terenik, e, na łąkę. E, więc no. Dobra, ostatni raz galopu, skusa, czego tamkolwiek, nie. Konik. E, zagalopujemy sobie jeszcze tam, tam przez chwilę. I będziemy sobie stępować i zostawię ją też na padoczku. Kus! E. Brrr. Ja prawie mi zagalopowała. Zagalopowała, więc no. I idziemy sobie teraz z galopu. Galop. Hop. E, e. Bo ogólnie moja siostra jest na huśtawkach. Przed chwilą sobie przyszła. I tam jej do niej coś, coś, coś powiedziałam, nie? Sobie zdjęłam kurtkę, bo jest gorąco. I no, więc teraz sam wstęp. Zdejmę jeszcze sobie drążka. Kurczę. No i będzie sobie to przejeżdżał. Na koniec y, sobie wstępujemy i przejeżdżamy sobie e, no, tabletki. Więc super trening udany. Mam nadzieję, że Wam też się taki trening pierwszy na moim hobby horsie podobał. Więc do następnego odcinka. Pa!